czterdzieści pięć złotych po raz pierwszy. czterdzieści pięć złotych po raz drugi. Czy ktoś z Państwa jeszcze jest yy, chętny na fotografię numer dwanaście? czterdzieści pięć złotych po raz trzeci. Dziękuję bardzo.
Pomoc dla Maksa Tomali, dzisiaj aukcja charytatywna, całkiem dobry wynik finansowy. No i jak się okazało, to taki prezent urodzinowy dla Maksia.
Tak, myślę, że sam wystawca, pan Maciej Pulnar, był zaskoczony, że tak ładnie wystawa, że tak powiem, się wyprzedała. Każda złotówka jest dla Maksa bardzo ważna, więc dla nas to będzie ogromne wsparcie, dla rodziców, dla samego Maksia. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni bibliotece za udzielenie miejsca, stowarzyszeniu, że zechciało takie wydarzenie stworzyć, no i panu Maciejowi, który przekazał tę pracę na cel charytatywny dla Maksa.
Pierwsza moja próba pokazania prac, tak jak pani Renata mówiła, że ciężko było mnie namówić, no ale się udało. No, szczytny cel, więc postanowiłem, że no skoro podobają mi się prace, no to spróbuję.
To nie są typowe widoczki, nie są portrety.
No właśnie, bardzo lubię eksperymentować w fotografii, próbować jakichś nowych technik, także stąd moje, moje prace właśnie takie troszkę inne, może nie portrety, nie właśnie krajobrazy, tylko coś takiego, takiego poszukiwanie właśnie swojej drogi chyba jakieś.
Co pan fotografuje najczęściej? Bo ja mam wrażenie, że próbuje pan uchwycić zjawiska.
Najczęściej no, długie czasy naświetlania bardzo mnie interesują. To mnie jakoś najbardziej motywuje i, no i w tym kierunku próbuję jakieś malowanie światłem właśnie, czy yy, właśnie ten intuicyjny ruch kamerą. Yy, bardzo ciekawe, takie właśnie fantastyczne klimaty to oddaje na tych obrazach właśnie można zaobserwować właśnie taki inny świat. Mimo że nie podoba mi się fantastyka, ale właśnie gdzieś te obrazy bardziej tak do mnie przemawiają.
Bardzo się cieszymy, bo tutaj zebraliśmy osiemset złotych w ciągu półtorej godziny, więc jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi i mamy nadzieję, że te rzeczy, które pan Maciej jeszcze przekazuje na aukcje te internetowe, też znajdą swoich nabywców. Także bardzo się cieszymy, że duża część naszej społeczności pomaga chłopcu z Jaworzna, no bo my jako Centrum Społecznościowe po sąsiedzku, jako Centrum Wolontariatu po sąsiedzku nie patrzymy, kto skąd jest, tylko gdzie trzeba pomocy, tam się włączamy, a nasza społeczność tutaj miejscowa bardzo pomaga.
Na co pójdą te pieniążki? Dlaczego Maksiu tak bardzo potrzebuje naszego wsparcia?
Przed Maksem będzie trzecia operacja. Jest po dwóch operacjach. Operacji kręgosłupa, która była w listopadzie i miażdżyła jego serduszko i inne narządy wewnętrzne. To była operacja ratująca jego życie. Druga operacja była operacja jednego biodra. Przed nim jeszcze ostatnia operacja. Na tą pieniążki właśnie zbieram, na tą trzecią operację też biodra i mam nadzieję, że finał finałów będzie pozytywny. Uzbieramy tą kwotę, Max wróci, że tak powiem, do zdrowia i przestanie cierpieć.
Czy jakieś kolejne imprezy pod kątem pomocy dla Maksa będą organizowane? Bo jesteście państwo tutaj na szczęście bardzo aktywni.
Tak, staramy się jak możemy, oczywiście liczymy na wsparcie innych, ale już dziewiątego lipca w sobotę będzie piknik organizowany w Gromcu i to będzie też piknik pod kątem dla Maksa. I tutaj stąd będzie wyjazd trzech panów, wyjeżdża rowerem, Polska i nie tylko, i trochę Europy, i też wyjeżdżają, będą promować akcję dla Maksa dwunastego już lipca.
Bardzo się cieszymy, będą promować akcje, będą mieli takie wykonane już przez drukarnię chorągiewki, gdzie będzie kod Q R, gdzie będzie można sczytać kod Q R, żeby od razu sobie zobaczyć na tę aukcję. I mamy nadzieję, że w ten sposób uda się zdobyć więcej pieniędzy, że zostanie to troszeczkę rozpropagowane, bo widzimy, że teraz te, te, te licytacje, te wszystkie akcje, które są, no troszeczkę tempo jest mniejsze.